Cześć moi drodzy, witajcie w Retrowizji. Chciałbym dla Was nagrać odcinek o telewizorach. Bardzo ogólny odcinek, bo tak naprawdę niuansów jest mnóstwo, a pomyślałem o tym, że warto by było skupić się na tym, o co zazwyczaj mnie pytacie, kiedy do mnie piszecie albo kiedy widzimy się na wydarzeniach. Otóż zazwyczaj to, czego Wam potrzeba, to nieduży telewizor, który nie zajmie dużej ilości miejsca i będzie dobrze odpalał retro. W domyśle oczywiście CRT, jak najmniejszy. No ale mamy wiele alternatyw, w związku z tym ja o tym powiem pobieżnie. Nie będziemy się tutaj skupiali na niuansach, które były już przeze mnie wielokrotnie poruszane przy PVM-ach, BVM-ach, jakości RGB, tym jak osiągnąć najlepszą możliwą jakość obrazu za pośrednictwem najlepszego okablowania. Nie tym razem. Teraz skupimy się na tym, żeby każdy mógł po prostu zagrać sobie niedrogo, na niewielkim telewizorku, w przyjemnej jakości, na normalnych kablach, niezależnie od tego, jakie by miał, żeby się dało po prostu dobrze grać. I teraz, moi drodzy, jak widzicie, po mojej prawej, waszej lewej i na odwrót mamy telewizorki. Jeden, jak zauważyliście, to CRT, drugi to LCD, ale te telewizorki też nie są dobrane przypadkowo i na jednym i na drugim puszczony jest specjalnie po kompozycie, nie po RGB, tylko po kompozycie w 240p, 480 i ewentualnie w zależności czy będziemy w menu, czy będziemy w grze, tak czy inaczej podstawowe rozdzielczości, które towarzyszyły nam przy pierwszych generacjach konsol. No, w tym wypadku jest demonstrowany Metal Gear Solid pierwszy, w związku z tym piąta generacja. I moi drodzy, no oczywiście nie da się tego wszystkiego pokazać pośrednio. Jak przychodzicie na wydarzenia, to sami widzicie, jaka jest różnica między LCD a jaka jest różnica między CRT. I teraz tak, dlaczego akurat takie dwa telewizory tutaj są zademonstrowane? Otóż, moi drodzy, bo były też LCD-ki, jak ta Bravia, którą widzicie, która ma wejścia, tutaj będzie zdjęcie, zarówno RGB, jak i komponent, można też podłączyć S-Video, można podłączyć kompozyt i wspiera 480p i jest w standardzie 4:3. W związku z tym to jest LCD, który był zaraz przed HD Ready, a jednocześnie jest jeszcze retro i ma Proporcje ekranu dostosowane do starszej generacji. I on oczywiście przez to, że jest LCD, to jest płaski i zajmuje mniej miejsca. Nie trzeba do niego stosować żadnych upscalerów. Zresztą wątek tego telewizora zauważyłem dzisiaj, był też poruszany na jednym forum, w związku z tym przypnę Wam tam link, żebyście sobie mogli o nim poczytać. To jest Sony KDL 20G 3000 i ten wątek jest nawet dosyć świeży z tego, co zauważyłem, z końcówki chyba zeszłego roku czy coś. I no tam ludzie się nim cieszą, tak, że nie taki duży input lag, około 32 milisekund. No i natywne wsparcie podstawowych rozdzielczości, w związku z tym wygląda to na pewno lepiej niż matryce, które wspierają zdecydowanie większą ilość pikseli. W związku z tym tutaj to po prostu siłą rzeczy jak na LCD będzie wyglądało lepiej, a jednocześnie jest wsparcie 480p. No widzicie, za mną jest CRT, który wspiera 480p, ale ja tego CRT-ka szukałem latami i to wielka krowa, i on waży 60 kg i to strasznie ciężko znaleźć, to w ogóle wiecie. A tutaj mamy 480p, co jest maksymalną rozdzielczością. Proporcja 4:3, w związku z tym taka w sumie relatywnie niefortunna hybryda, <laughs> ale ciekawe, bo bardziej jest zakorzeniony w generacjach od 8 do 32, 64 bitach, jeżeli chodzi o proporcję 4:3, ale z kolei w grach już szóstej generacji konsol PS2, Xbox, a tym bardziej późniejsze twory jak Wii, wszystko śmiga w 480p, ale zazwyczaj jest w trybie szerokoekranowym. Tutaj natomiast mamy ekran 4:3 ze wsparciem 480p, w związku z tym będą pasy na ekranach, ale no działa jak najbardziej. Zresztą będziecie też mogli zaobserwować, wrzucę tutaj też kawałek filmu zewnętrznie nagrywanego, kiedy skierowałem kamerę bezpośrednio na matrycę LCD-ka, jak wygląda w 480p chociażby Resident Evil 4 odpalony na PlayStation 2. W związku z tym zacząłem od tego LCD-ka, bo je można naprawdę, tak samo jak CRT-ki zwykłe, normalne, bez jakichś tam nie wiadomo jakich bajerów wyrwać za bardzo rozsądne pieniądze, albo nawet czasami udaje się przecież nieodpłatnie znaleźć je przy płotach. W związku z tym większa szansa jest na to, że znajdzie się takiego LCD-ka, który będzie stary, ale będzie dużo wejść, będzie wszystko wspierał. No i pogracie, tak, po prostu. No jeżeli szukacie czegoś do pogrania, to pogracie. Znowu, jeżeli macie troszeczkę więcej miejsca z tyłu, tak, bo o to w tym chodzi, żeby mieć po prostu miejsce na tego klocka. <laughs> I no to nam kompensuje bardzo dużo, no to nam wiele daje. Przede wszystkim kolory, no nie ma input lagów żadnych. Jest to po prostu naturalne środowisko dla tych starych gier, dlatego tak dobrze wygląda. Specjalnie włączyłem dwie gry, żebyście to widzieli naraz, przez telefon, bo przez telefon, przez kamerę telefonu, ale zawsze coś. No macie porównanie, no widzicie, jaka jest różnica nawet przez tą symulację internetową, bo i tak na wszystko patrzy się przez LCD, tak? Ale kiedy byliście na moich wydarzeniach, to widzicie, jak to wygląda, wiecie, jakie są różnice. Natomiast znowu, to jest ciekawa opcja. Ktoś ma mało miejsca, nie chce mu się chrzanić, chciałby sobie pograć też w gry w nieco wyższych rozdzielczościach, a jednocześnie nie chce, żeby go kłuło, kiedy odpali coś z pierwszego Playaka, NES-a, Pegasusa, SNES-a, Mega Drive'a, to nie będzie go to kłuło w oczy, tak? To będzie jako tako wyglądało. Całkiem znośnie, przyznam, tak? Soniak, Bravia, spoko. I to nie kosztuje nie wiadomo ile. Da się to wyrwać naprawdę za 100, 150 zeta, 200, jak wzrośnie świadomość, bo kto wie. <laughs> Ale to nie jest droga rzecz na szczęście. Natomiast taki Philips, którego tutaj widzicie w postaci CRT-ka, to też jest pierwszy z brzegu Philips, którego nie wyszukiwałem jakoś mocno. Ma wejście z tyłu, też będziecie mieli zdjęcie w tym momencie. Po skarcie, ale SCART oczywiście tam wspiera i jest wideo, i kompozyt. Wystarczy mieć adapter i wszystko można sobie włączyć. I teraz tak. Wiadomo, że CRT będzie wyglądało lepiej. CRT będzie wyglądało zawsze lepiej z miejsca niż LCD, ale nie dyskredytujmy absolutnie całości LCD-ków, tych starszych, bo niektóre naprawdę były całkiem ciekawe, jak chociażby ten model bez wsparcia HD. Tylko jak już LCD, to nie szukajmy takich, które będą 720p, czyli od HD Ready w górę, włącznie z HD Ready. Nie, do retro absolutnie. Niech to będzie Enhanced Definition albo po prostu SD, żeby to nie kłuło w oczy, po prostu, tak? Natomiast jeżeli chodzi o CRT-ki, moi drodzy, to zawsze będzie lepszy wybór, jeżeli macie trochę więcej miejsca, nie ma się nad czym zastanawiać. Każdy CRT jest spoko. Naprawdę, to nie musi być Javis, to nie musi być Soniak, to nie musi być jakiś Sharp. Cokolwiek. Może być i Manta, naprawdę. Niektóre Manty też ładnie świecą. O Philipsach się w ogóle nie mówi, dają radę. Znajdziecie jakiegoś Panasonica, super sprawa. No to też akurat dobra firma, ale nie fiksujmy się na high-endzie w CRT, moi drodzy. Spokojnie, tak? Wystarczy pierwszy z brzegu. Fajnie by było, gdyby wspierał RGB, tak? No, to jest puszczone specjalnie obraz po kompozycie. Większość z Was pewnie i tak będzie grało po kompozycie.
W związku z tym też nie będzie źle. No, CRT-ki były tak projektowane, żeby ten obraz i po kompozycie nas nie odstręczał i był ok. Natomiast zawsze, kiedy jest wejście RGB, czy chociaż S-Video, no to mamy upgrade obrazu. Ale teraz nie mówimy o puryzmie. To po prostu dobra opcja, żeby był ten jeden skarcik. Ale jak będzie sam kompozyt, to też ok, naprawdę, też ok. Musimy pamiętać o kilku technicznych kwestiach. Niezależnie, czy mówimy o CRT-ku, czy mówimy o LCD. Bardzo jest istotne, moi drodzy, że kiedy wybieramy stare sprzęty, by skupić się na tym, by była prosta obsługa z poziomu telewizora, by pilot nie był wymagany, by źródło można było sobie wybrać po prostu z panelu telewizora. Bo tych pilotów zazwyczaj nie ma. Można kupić jakiś uniwersalny, ale on się gdzieś zgubi. To jest niewygodne. Wierzcie mi na słowo, naprawdę ile się człowiek nadenerwował przy tych wszystkich wydarzeniach, że coś się nie włącza, coś nie działa. Kiedy mamy możliwość operowania źródłem z poziomu podstawowego menu na telewizorze, super. Świetnie. O to właśnie nam chodzi. W związku z tym pamiętajmy o tym, żeby był dostęp do zmiany źródła. Kolejną dobrą opcją jest to, czego tutaj akurat te dwa telewizory nie mają, ale ten za mną Panasonic ma, zresztą w tym momencie pokażę Wam zdjęcie, o co mi chodzi, to wejście od przodu również. Jeżeli macie na przykład troszeczkę więcej miejsca niż na takiego 15-calowego malucha, no i na przykład chcecie kupić sobie 19, 20, 21, może i 32, nie? Jeżeli ktoś ma dużo miejsca na dodatkowy mebel w domu. Ale już przy 15 calach to jednak niekoniecznie zawsze jest wygodne. Ten Philips jest akurat super, bo ma rączkę tutaj. Bardzo, bardzo to szanuję, szczególnie przy wydarzeniach można nosić swobodnie wszystko i kręgosłup się nie łamie tak szybko. Świetna sprawa. Natomiast spoko jest, kiedy macie możliwość nieruszania stale telewizorem, szczególnie kiedy macie dosyć dużą kolekcję konsol, do której chcecie podpiąć jeden tylko odbiornik, tak? No to cały czas wyjmowanie, wkładanie tych kabli, słaba opcja, po prostu, bo się namęczycie, naszorujecie, będziecie zniechęceni, prawdopodobnie już nawet przez to, że pomyślicie o tym, że musicie manipulować tym samym setupem, to wam się odechce, machniecie ręką i stwierdzicie, że a dobra, może jutro. Nie utrudniajmy sobie życia. Jeżeli będzie panel z przodu, to bardzo, bardzo dużo nam ułatwi, kiedy możemy po prostu manipulować kabelkami. I znowu, najlepiej gdyby panel był i z przodu, i z tyłu. LCD-ki zazwyczaj mają z boków, niektóre CRT-ki też mają z boków. W związku z tym, jakbyśmy mieli kilka systemów, no to pamiętajmy o tym, żeby było jak najwięcej wejść. To jest zawsze super. Jak jest jedno, no to jest jedno, no też git, tak? Nie każdy musi mieć kilkadziesiąt konsol.
No ale biorąc pod uwagę to, kto mnie ogląda, no to prawdopodobnie <laughs> możecie mieć trochę więcej. Dlatego gorąco Wam polecam, żebyście zwrócili uwagę na to, ile jest wejść. Fajnie, żeby były z boku i żeby były z przodu. Z tyłu zazwyczaj jest SCART. No nigdy SCARTA z przodu nie widziałem, to się raczej, moi drodzy, nie zdarza, ale z przodu zdarza się kompozyt, z przodu zdarza się S-Video i to nam dużo ułatwi. Szczególnie, że też nawet nie wszystkie konsole natywnie wspierają RGB, w związku z tym też znowu nie fiksujmy się na tym. Im więcej wejść, tym lepiej. Jedno się zepsuje, będzie drugie działać. Też chodzi o takie podstawy użytkowania, prawda? Taki telewizor po prostu dłużej nam będzie służyć. O, a przy okazji braku styków. Zazwyczaj, kiedy coś Wam nie styka w starym telewizorze, które znajdziecie gdzieś tam dosłownie pod płotem, bo jest brudny, no to wiadomo, przeczyścić zewnętrznie, spoko, to zazwyczaj i tak działa, więc się nie zniechęcajcie. Zazwyczaj warto spróbować wziąć ten telewizor i naprawdę troszkę go przeczyścić, zobaczyć, czy działa, nawet bez rozkręcenia, bez kalibracji, bez czyszczenia, bez rekapów. To jest temat na PVM-a. Jak znajdujemy sobie telewizor za 50 zeta, to by działał, tak? I tyle. <laughs> I będzie fajnie, tak? Mamy wrócić pamięcią do lat 90., a nie dbać ekstremalnie o jakość audio-wideo w tym momencie. W związku z tym, jeżeli macie problem ze stykiem, to wkładacie po prostu to, co macie tam włożyć, czy to będzie cinch, czy to będzie adapter SCART, czy to będzie S-Video z wysokoprocentowym alkoholem, raz, drugi, trzeci, żeby to przeczyścić w ten sposób i będzie znacznie, znacznie lepiej. Poza tym też warto by było w miarę możliwości nie wyjmować i nie wkładać cały czas tych kabli skartowych RGB, czyli eurozłączy, no bo to jest jednak wielopinowe wyjście i można po prostu jeden z tych pinów dosyć łatwo uszkodzić. W związku z tym dobrze by było, żeby raczej tymi skartami tam za bardzo nie manipulować w miarę możliwości. Dlatego polecam Wam, o tutaj wrzucę zdjęcie adaptera ze SCART na kompozyt czy na S-Video. Po prostu będzie Wam to pomagało, jeżeli macie, tak jak ten Philips ma chociażby jedno wejście SCART, a macie konsolę, którą będziecie włączać po kompozycie czy po S-Video, włożyć ten adapter raz, niech on tam siedzi i tylko sobie doczepiać kolejne kabelki. Zresztą powiem Wam z doświadczenia, że czy w pracy w muzeum, czy na wydarzeniach, czy przy prelekcjach, czy przy czymkolwiek, co wiąże się z realną demonstracją sprzętu, który jest omawiany, dobrze taką kostkę mieć zawsze podczepioną z tyłu, bo to znacząco ułatwia nam pracę. Wiecie, w sumie to są te rzeczy najbardziej podstawowe, to są te kwestie elementarne, czyli podsumowując, jak najwięcej wejść, jak najbliżej nas, jak najniższe wspierane rozdzielczości, w wypadku LCD bez jak najwyższych wspieranych rozdzielczości, Fajnie by było, gdyby to wszystko jasno świeciło. To jest jeszcze istotna kwestia. To warto poruszyć, moi drodzy, że jak będziecie coś testować, coś włączać, włączcie sobie coś z białym tłem. Pierwsze title screeny chociażby Playaka, tak? To, co nam się wyświetla w menu PlayStation, kiedy nie mamy płyty w środku. No PlayStation 2 akurat ma ciemne, PlayStation 1 ma jasne. No to wydaje mi się, że coś jasnego, jak sobie włączycie, to będziecie od razu widzieli, jak lampa świeci w CRT-ku, po prostu jak to działo elektronowe daje. Bo to też będzie świadczyło o tym, jaką jeszcze moc nam pozostawił poprzedni użytkownik, tak? Ile jeszcze tego świecenia nam zostało. Poza tym na jasnych tłach wychodzą różne defekty, widać cienie, ewentualne przepalenia. W związku z tym to wszystko się rzuca na jasnym tle. Dlatego warto zawsze testować wszystko na jak najjaśniejszych ustawieniach. Zresztą nawet coś, żeby było wygodniejsze, jakieś dekodery TVP, czy jakieś cokolwiek, co mieści się w ręku i możecie podpiąć do telewizora po podstawowym źródle, bardzo często ma widescreen, ma biały ekran startowy. To jest świetny test, bardzo dobra rzecz. I już takie ewidentne wypalenia, które są widoczne mocno, można zauważyć nawet bez włączania telewizora. Wystarczy poświecić światłem latarki z telefonu po wyłączonej matrycy i od razu będzie widać przepalenia. Ale to jest znowu rada bardziej już przy zakupie jakichś droższych sprzętów, PVM-ów, BVM-ów, jakichś monitorów wizyjnych, no bo tam to wtedy rzeczywiście warto na to zwrócić uwagę. Ale przy LCD-kach tańszych, przy CRT-kach po prostu malutkich, żeby nam się zmieściło, włączyć sobie jasne tło, zobaczyć, jak to śmiga na kompozycie i się nie spinać po prostu. Moi drodzy, chodzi o dobrą zabawę, nie zawsze trzeba być purystą. Chodzi o to, żeby po prostu mile wrócić wspomnieniami do czasów, które dobrze nam się kojarzą. I tak to, moi drodzy, wygląda. Jest to odcinek, rzecz jasna, jak wspominałem już kilkukrotnie, bardzo ogólny, ale chodzi o to, żeby Was zachęcić do tego, żeby te poszukiwania realizować, bo te telewizory cały czas leżą, mimo tego, że jest szur-bur, bo retro, strasznie warto mieć wszystko, co się z tym wiąże. Nie wszystko, niekoniecznie, nie od razu, nie zawsze, na spokojnie. Można to naprawdę znaleźć tanio. Jeżeli chcecie po prostu zacząć, to można i LCD-kiem bez wsparcia HD, i CRT-kiem, nie największym, nie musi być Sony Trinitron i też będzie fajnie. I będziecie zadowoleni, naprawdę. Zawsze CRT będę polecał bardziej, Nie ma opcji, CRT to CRT, ale jeżeli ktoś nie ma miejsca, to jest dużo małych, fajnych LCD-ków bez wsparcia HD, gdzie po prostu no, nie będzie Was to odstręczało, jakbyście sobie włączyli pierwszego playaka na 70 calach 4K, bo się na to patrzeć nie da. To są niewielkie telewizory, to wiele maskuje. Naprawdę, chodzi przecież o to, co czuliśmy w tamtym momencie. Nie każdy z nas musi nieustannie liczyć piksele i badać geometrię oraz to, jak wszystkie te kolory z palety nam współgrają. To jest rzecz tak naprawdę drugorzędna. Chodzi o to, żeby odżyły emocje. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!